Witam, witam serdecznie w magazynie audiowizualnym Polaraxa. Trochę ostatnio rozmyślam nad tym, co się wokół nas dzieje, szukając odpowiedzi, dlaczego cały świat został wzięty do galopu do tego stopnia, że wizja cywilizacyjnego resetu zaczyna rysować się coraz wyraźniej. Nie mam definitywnej odpowiedzi na pytanie, o co w tym chodzi, ale jednego jestem pewien. Wszystko to, co rozgrywa się dookoła nas i wciąga nas w ten surrealistyczny taniec, jest ze sobą w jakiś sposób powiązane. Wszystko jest częścią tej samej układanki, łącznie z tematyką UFO i kosmosem. Z UFO czasem są prawdziwe niespodzianki. Rosyjski kosmonauta Iwan Wagner, który obecnie pracuje na stacji kosmicznej, chciał sfotografować Aurora Australis, czyli zorzę polarną na południowej półkuli. W czasie kręcenia swojego filmiku sfilmował coś niezwykłego. Na filmie pojawia się 5 zagadkowych świateł gdzieś na horyzoncie kuli ziemskiej. I wszystko to widać zaledwie przez nieco ponad 3 sekundy, ale jest to wynikiem kompresji, bo kosmonauta przyspieszył film z jednej klatki na sekundę do 25 klatek na sekundę, co oznacza, że tajemniczy obiekt był widoczny przez 52 sekundy. Iwan wysłał filmik do Roskosmosu, ale także przytomnie wstawił go na swoim Instagramie, dzięki czemu możemy teraz oglądać UFO widziane z ISS wspólnie. Rosyjscy akademicy poczuli się niepewnie, ale jeden z nich, Natan Andriejewicz Eismont z Rosyjskiej Akademii Nauk, uważa, że albo jest to odbicie w szkle kupoli, przez którą sfilmowano obiekt, albo są to satelity Elona Muska. Uczony, żeby nie zrobić z siebie głupka, zabezpieczył się mówiąc, że ma za mało danych, aby stwierdzić, co sfilmował Iwan. Oczywiście obserwuję Instagram Iwana Wagnera, bo szybko się okaże, po tym co tam zamieszcza, czy dostał reprymendę od przełożonych, czy też ujdzie mu to na sucho. Pentagon tymczasem oświadczył, i to przez główne media takie jak New York Times, że chce zająć się poważnie badaniami nad UFO.
I nie sposób, proszę Państwa, powstrzymać zdziwienia, czytając o takim oświadczeniu. Świat wali się gospodarczo i socjalnie. Jesteśmy w samym środku dzikiej awantury z zarazą. A Pentagon? Pentagon chce zająć się poważnie UFO, wykorzystując do tego celu naukę. Ale nauka, która ma służyć konkretną wiedzą, na naszych oczach stacza się w otchłań, z której nie ma powrotu. Nauka stała się narzędziem jakiejś brudnej polityki, najpierw przekonując nas do czegoś, a potem radykalnie zmieniając zdanie i to też nie na długo. Sytuacja z zarazą jest tego doskonałym przykładem. Ten spór i chaos opinii na temat tego, czy mamy do czynienia z czymś groźnym, czy nie, jest wręcz surrealistyczny. Nauka powinna nam odpowiedzieć na to pytanie tak lub nie, bo ma wszystkie narzędzia i wiedzę, aby to stwierdzić. Tymczasem potwierdza się to, o czym mówiłem od dawna, opisując działania Akademii. To, proszę Państwa, religia. A dziś dodałbym, że jest to groźna sekta, która prowadzi nas na jakiś klif. Dlatego jesteśmy zdani na siebie, bo nie ma co liczyć na pomoc ludzi z naukowymi tytułami. Przestali być jakimkolwiek autorytetem. Swoją postawą strzelili sobie nie w jedną stopę, ale w obie i jeszcze w kolano. Jak to się dzieje, że zaraza nie jest groźna na chaotycznych protestach, ale jest mordercza na przykład na weselach? Czy to magiczna zaraza? Jeśli tak, to potrzebujemy nie lekarzy, a magików. Tyle, że nie tych od czarnej magii, bo ich jest do oporu. Jedno jest pewne, nie można ufać nikomu, a zwłaszcza instytucjom. I wracając do tematu UFO, jeśli Pentagon oświadcza, że tworzy grupę specjalną do zbadania fenomenu, to wzbudza to tylko uśmieszek politowania. I w świetle tego te filmiki z tik-takiem również wzbudzają wątpliwości. Na co patrzymy? Czy jest to naprawdę pozaziemska technologia? Czy może jest to technologia, która powstała w czarnych programach za tryliony dolarów, o których wiemy, że zniknęły z budżetu? No i są jeszcze pieniądze, o których nadal nie mamy zielonego pojęcia. A za tryliony można stworzyć naprawdę coś nie z tej ziemi. Nie technologię pozaziemską, proszę Państwa, ale właśnie technologię nie z tej ziemi. Dlatego jeśli za jakiś czas taka grupa z Pentagonu zacznie mówić, że nawiązała jakiś kontakt, że prowadzi rozmowy z obcymi, to moje podejście do tego będzie bardzo sceptyczne. Będą musieli pokazać coś bardzo przekonywującego, a nie są w tym zbyt dobrzy, bo jak Państwo widzicie, nawet nie potrafią stworzyć porządnej narracji wokół zarazy. Czyste partactwo. Rządzą światem, a nie potrafią <laughs> niczego zrobić porządnie. Nawet kłamać i oszukiwać.
Nieudacznik polityczny, senator z Florydy Marco Rubio, nigdzie nie zagrzał miejsca, więc został skierowany do działu propagandy związanej z UFO. Próbował startować na prezydenta, ale Donald Trump szybko pokazał mu, gdzie jest jego miejsce i Rubio dosłownie został wyprowadzony ze sceny politycznej. A senator Rubio oświadczył ostatnio, że UFO jest dla nas Ziemian zagrożeniem. Gdyby chociaż podał jakieś powody dlaczego, to może warto byłoby się nad tym zastanowić, ale Rubio nie podał żadnych powodów, tylko przekazał swoją opinię. Jeśli ktoś wśród polityków ma jakieś pojęcie na temat UFO, to jest to, proszę Państwa, obecny prezydent Donald Trump. W zeszłym roku po briefingu US Navy na temat UFO i Tic-Taca Trump powiedział, cytuję, „Ludzie mówią, że widzieli UFO. Czy w to wierzę? Niekoniecznie. Koniec cytatu. W tegoroczny Dzień Ojca najstarszy syn Donalda Trumpa, Donald Trump Jr., zapytał ojca w przeprowadzonym przez niego na okoliczność tego święta wywiadzie, czy powie światu o tym, czy obcy istnieją naprawdę i czy ujawni informacje na temat Roswell. Na co prezydent odpowiedział, cytuję: Wiele osób zadaje mi to pytanie. Miliony ludzi chce się dowiedzieć i chce to zobaczyć. Nie chcę mówić, co wiem na ten temat, ale Roswell to interesujące miejsce, o którym wielu ludzi chciałoby wiedzieć, co się tam naprawdę stało. Czy chcesz przez to powiedzieć, że możesz odtajnić te dokumenty? Zapytał Donald Jr. Muszę się nad tym zastanowić, odparł Donald Trump. Co wie amerykański prezydent na temat UFO i skąd pochodzi jego wiedza? Czy jest to wiedza z briefingu CIA? Czy może jest to wiedza od wujka Johna, profesora MIT? A może od Roya Cohna, personalnego prawnika rodziny Trumpów, który wiedział wszystko o wszystkich? Ten z pozoru niewinny, rodzinny i nieco propagandowo wyglądający wywiad syna z ojcem prezydentem nie może być zbagatelizowany. Donald Trump nie robiłby tego, gdyby nie miało to zbyt dużego znaczenia. I z tego powodu ten wywiad powinien być traktowany jako ostrzeżenie dla kogoś, kto manipuluje w kwestii UFO. Pytanie syna Donalda o UFO i Roswell nie było przypadkowe i spontaniczne. Fakt, że był to wywiad ojca z synem, nie tylko kontrolował przebieg tej rozmowy, ale musiał być także zauważony i odnotowany przez media. Donald Trump ma z pewnością wiedzę na temat UFO i opowiadałem o tym Państwu w poprzednich programach. Jego ulubiony wujek, John Trump, wspomniany profesor MIT, był bliskim przyjacielem Vannevara Busha, człowieka, który zarządzał dokumentacją na temat UFO.
Vannevar Bush, proszę Państwa, to Hans Kammler amerykańskich czarnych projektów. Wiedział on o każdym, najmniejszym nawet przedsięwzięciu technologicznym, jakie tworzono w tajemnicy przed światem. Tak więc Donald Trump ma interesujące i niezależne źródła informacji na temat UFO i wszystkiego, co rozgrywa się wokół tego fenomenu. I myślę, że żaden z amerykańskich prezydentów nie miał nigdy takiej wiedzy na temat UFO, jak właśnie Donald Trump. Może jedynie John Kennedy mógł wiedzieć nieco więcej. Dlatego niewątpliwie to, co rozgrywa się obecnie nad naszymi głowami, jest ze sobą powiązane. Jednym z detali, jaki może umknąć uwadze, jest obecna sytuacja kosmiczna. Poprzedni rok był kosmicznie oszałamiający i wydawało się, że nasza planeta łapie wiatr w kosmiczne żagle i ludzka cywilizacja zaczyna ekspansję poza Ziemię. Z perspektywy tego roku wygląda to już inaczej. To, co się działo rok temu, to wyraźnie był pośpiech, aby zakończyć rozpoczęte projekty i zdążyć z nimi przed godziną 20:20. Nawet start wszystkich tych sond i łazików na Marsa miesiąc temu był niczym innym jak właśnie zakończeniem tych projektów, które musiały czekać na właściwe okienko czasowe, aby dolecieć na czerwoną planetę. Zaraza okazała się doskonałym pretekstem do tego, aby szybko i po cichu zamknąć wszelką kosmiczną działalność. I jest to niepokojące, szczególnie gdy popatrzeć na to z pewnej perspektywy. I dopiero poważne uszkodzenie radioteleskopu Arecibo zwraca na to uwagę. Na pewno większość z Państwa słyszała o radioteleskopie Arecibo na wyspie Puerto Rico. Teleskop mimo wieku nadal jest niezwykłym technologicznym instrumentem. Jest olbrzymim radioteleskopem o średnicy 300 metrów, położonym w górach na tej tropikalnej wyspie, wśród szalejącej roślinności dżungli i zapierającym dech krajobrazie. Teleskop pokazano w kilku filmach fabularnych. Zagrał w jednym z filmów serii przygód Jamesa Bonda pod tytułem GoldenEye. Zagrał w filmie Kontakt, a także w jednym z odcinków X-Files, gdzie przez ten teleskop miał zostać odebrany inteligentny sygnał wow z kosmosu. Radioteleskop kojarzony jest często z SETI, zwłaszcza że jego pierwszym dyrektorem był Frank Drake. W 1974 roku Drake razem z Carlem Saganem wysłali wiadomość z Ziemi w stronę gwiazdy M13, odległej o 12 tysięcy lat świetlnych od Ziemi. W 2009 roku artysta Joe Davis podłączył do anteny swojego iPhone'a i wysłał do kosmitów odległych o tysiące lat świetlnych swoją prywatną wiadomość.
10 sierpnia tego roku stalowe kable podtrzymujące platformę nad miską teleskopu pękły i zainstalowane tam urządzenia runęły w dół, robiąc w antenie ogromną 30-metrową dziurę. Na platformie zawieszonej ponad 30 metrów nad konstrukcją misy anteny zainstalowano odbiornik zwany Gregorian Dome. Dyrektor Arecibo Francisco Cordova na konferencji prasowej zwołanej 4 dni później powiedział, że 250 paneli, które tworzyły reflektor, zostało zniszczonych lub uszkodzonych. Zniszczone zostały także kable pod misą anteny. I liczba uszkodzeń nie jest pełna i pracownicy Arecibo nadal nie stworzyli pełnej listy strat. Jedno jest pewne. Jeden z największych ziemskich radioteleskopów jest wyłączony ze swojej pracy na dobre i zapewne bardzo długo trzeba będzie czekać na to, aby teleskop wrócił do pracy. Może się wydarzyć także to, że uszkodzenia zostaną uznane za nieodwracalne i Arecibo zostanie zamknięte na zawsze. Dyrektor Cordova jest kompletnie zaskoczony tym, co się stało, bo kable, które podtrzymywały platformę nad reflektorem anteny, powinny wytrzymać co najmniej następne 20 lat. W 1990 roku dodano do konstrukcji szereg nowych kabli, aby mieć pewność, że teleskop będzie pracował bez zarzutu. Na zdjęciu pokazano jedną z urwanych stalowych lin i jak zawsze zdjęcie jest warte 1000 słów. To, co zwraca na nim uwagę, to oczywiście miejsce, w którym stalowa lina, spleciona z cieńszych lin, pękła. Tyle, że wcale nie wygląda to na zerwanie, a przecięcie. Wyraźnie widać, że stalowy kabel został ucięty jak za pomocą ogromnego noża lub nawet laserem. Oczywiście nie jestem ekspertem w kwestii stalowych lin, ale kiedy taka lina pęka, miejsce zerwania wygląda jak plątanina stalowego spaghetti. Można to zobaczyć na zdjęciach po tym, jak zerwał się wiszący most Tacoma. Most został rozkołysany bardzo silnym wiatrem i to stało się powodem pękania lin. Gdy tymczasem nikt nie ma pojęcia, jak to się stało, że pękły stalowe liny Arecibo. Z pewnością nie jest to efekt pogody, a jeśli nie to, w grę może wchodzić tylko sabotaż. Jeśli komuś zależałoby, aby wyłączyć teleskop na bardzo długi okres czasu, to to, co się właśnie stało, jest najlepszą metodą, aby tego dokonać. Czy ktoś nie chce, aby w najbliższym czasie taki radioteleskop penetrował kosmos? Czy coś ma się tam wydarzyć i świat ma o tym nie mieć pojęcia?
Teleskop Arecibo ma już 56 lat, ale wciąż jest jednym z najlepszych ziemskich teleskopów zdolnych do poszukiwania inteligentnego życia w kosmosie, a także wykrywania zmierzających w pobliże naszej planety asteroid. W 2016 roku Chiny zbudowały swoją wersję takiego teleskopu, który jest niemalże dwa razy większy od tego w Arecibo. Nikt jednak poza Chińczykami nie ma do tego teleskopu dostępu. Do tego, ze względu na wirusa, zamknięto na świecie ponad 120 największych teleskopów optycznych. Oznacza to, że każdego dnia powiększa się także szczelina w naszej wiedzy na temat tego, co dzieje się w kosmosie. Nawet podczas II wojny światowej, mimo chaosu na świecie, prowadzono regularną obserwację nieba. Ostatni z tych największych teleskopów, jaki jeszcze działa, to rosyjski Bolszoj Azimutal Teleskop w górach Kaukaz. Teleskopy, te optyczne i te radiowe, są niezwykle ważne. Każdego czerwca i listopada ziemską atmosferę muska złowrogi rój Taurydów. Wiele z tych ciemnych i ponurych kamieni jest nieznana. Dlatego zadaniem teleskopów jest je wykryć i opisać ich trajektorię. Regularna obserwacja kosmosu i zbieranie danych do analizy jest niezwykle ważne, bo pomaga zrozumieć mechanikę i zjawiska, do jakich dochodzi w całej naszej galaktyce. Wszystko to ma wpływ na naszą planetę i na zachowanie się ziemskiej magnetosfery. Zwłaszcza, że z ziemską powłoką magnetyczną dzieją się jakieś dziwne rzeczy, których na razie nikt nie potrafi wyjaśnić, ale świat roślinny i zwierzęcy już na nie reaguje. Na przykład kwiaty dziwaczka jalapy, który słynie ze swoich szalonych kolorów, mimo że kwitnie tylko nocą, są w tym roku najmniejsze od 22 lat. I nikt nie wie dlaczego. Takie gwałtowne zamykanie obserwatoriów astronomicznych ze względu na obecną sytuację z wirusem kompletnie nie ma sensu. Astronom może pójść na zakupy do supermarketu, gdzie spotyka, czy chce, czy nie, grupę przypadkowych ludzi, którzy mogą go zarazić, ale nie może pracować w obserwatorium, do którego dostęp jest ograniczony. I o wiele łatwiej jest zachować wszelkie środki ostrożności. I to z tego powodu, proszę Państwa, wyłączenie Arecibo wcale nie wygląda na nieszczęśliwy przypadek. W 2018 roku w Białym Domu opracowano plan działania na wypadek zagrożenia naszej planety przez asteroidę. O jej zbliżaniu miały być poinformowane inne rządy, które miały wspólnie z USA podjąć skoordynowane działania w celu zapobieżenia katastrofie lub w usuwaniu jej efektu. Innymi słowy, pojawienie się takiego kamyka zmierzającego w stronę Ziemi stawało się impulsem do stworzenia światowego rządu.
W zeszłym tygodniu podczas trwania programu internetowego Sheparda Embelasa na temat tego, co ukrywa NASA, do programu zadzwoniła słuchaczka, która przedstawiła się jako pracownik NASA, mówiąc, że rozesłany został biuletyn Departamentu Obrony informujący o tym, że należy przygotować się do poważnych zniszczeń infrastruktury ze względu na zmiany klimatu, do których już niedługo ma dojść na naszej planecie. Tak więc w biuletynie z Departamentu Obrony mówi się o gwałtownych zmianach klimatu, ale nie jest to związane z gazami cieplarnianymi, dziurą ozonową czy topniejącymi lodami Arktyki. Taka gwałtowna zmiana sugeruje, że to coś innego, na przykład uderzenie asteroidy. To, co przed chwilą powiedziałem, brzmi oczywiście jak teoria spiskowa, prawda? Czy jest coś, co mogłoby ją potwierdzić bądź obalić? Oczywiście. Obserwacja jednego z wielu teleskopów rozsianych po całej kuli ziemskiej. Przy takiej ilości astronomów pracujących w obserwatoriach zawsze znalazłoby się kilku, którzy gdyby dostrzegli, że coś leci w naszym kierunku, z pewnością powiedzieliby o tym światu, nie zważając na konsekwencje takiego czynu. Nikt tego jednak nie powie, bo obserwatoria astronomiczne po prostu zamknięto. I to na kompletnie absurdalnych podstawach. I to wszystko daje poważnie do myślenia. Dlatego jeśli Arecibo zostało celowo uszkodzone, najbardziej palącym pytaniem oprócz oczywistego, kto to zrobił, jest pytanie, dlaczego? Czyżby odkryto zasadę działania tzw. cyklu Milankowicza? Albo rozszyfrowano starożytne dane? Dziwne rzeczy dzieją się teraz na świecie. W błyskawicznym tempie amerykańskie miasta na wybrzeżach, takie jak Nowy Jork, San Francisco, Seattle, a nawet Chicago, leżące nad brzegiem ogromnego jeziora, zamykają swoją działalność. Zaraza i zamieszki to zbyt mało, aby tego dokonać. A mimo to instytucje finansowe, wielkie firmy w pośpiechu opuszczają te miejsca. I jestem pewien, że nie w obawie przed hordami nakręconych nienawiścią ludzi. To być może tylko przykrywka do cichej relokacji w obliczu tego, co nadciąga, a o czym na razie nikt nie wie. Uwaga ludzi jest nakierowana na maleńkie mikroby, a nie na przepastny kosmos. I jakby celowo stymuluje się nas, abyśmy rozglądali się wszędzie, ale nie za tym, co jest ponad nami. Aż do czasu, kiedy każe się nam spojrzeć wreszcie nad głowę. Cokolwiek tam zobaczymy. Czy będzie to kosmiczny kamyk, czy konwój latających spodków, to trzeba to traktować z rezerwą. Nie udało się zglobalizować świata globalnym ociepleniem. Nie udało się zarazą, to może teraz kolej na UFO albo jakiś kosmiczny obiekt.
Kilka dni temu asteroida 2020 QG minęła Ziemię w najbliższej odległości od powierzchni naszej planety. Dane te zbiera się od 100 lat i mimo coraz lepszego sprzętu kosmicznego kamień zauważono dopiero wtedy, gdy minął Ziemię. Na szczęście nie był to groźny kamyk i w magazynie Forbes porównali go wielkością do samochodu Tesla Elona Muska i żartowano, czy w aucie, jakie wysłał kilka lat temu na orbitę, włączył się być może system automatycznego powrotu pojazdu do domu. Czasy mamy dziś takie, proszę Państwa, że wszystko się może zdarzyć i nawet najbardziej szalone scenariusze nagle mogą się wypełnić. Czy to wszystko zwiastuny resetu naszej cywilizacji? Być może. Żaden reset w naszej znanej historii nie wydarza się w ciągu jednego dnia czy nawet roku. Jest to proces, który jest zawarty w czasie. Nie tak znów długim, ale 30-50 lat wystarczy, aby nowe pokolenia pozamiatały po tym starym i odesłały go na zawsze do lamusa. Upadek Cesarstwa Rzymskiego doskonale to obrazuje, gdy odeszli ludzie będący łącznikiem ze starą cywilizacją, zaawansowaną i zorganizowaną. Ci nowi po nich zaakceptowali brud i ciemnotę mroków średniowiecza. I trzeba było potem ponad 1000 lat, żeby dojść do tego samego poziomu rozwoju, co starożytny Rzym. Rzecz jednak w tym, czy ten rozwój jest nam tak naprawdę potrzebny. Spójrzmy na nasze życie, jak bardzo uwikłane jest w rozmaite formalne komplikacje. Jak mimo postępu i technologii trudno jest o prawdziwą radość życia. H.P. Lovecraft, znakomity pisarz science fiction, określił to tak, cytuję. Myślę, że najbardziej litościwa rzecz na świecie to niemożność ludzkiego umysłu w łączeniu całej jego zawartości. Żyjemy na spokojnej wyspie ignorancji w samym środku czarnych mórz nieskończoności, w które odbywamy dalekie podróże. Każda z nauk zbacza w swoim własnym kierunku, co trochę nam szkodzi, ale któregoś dnia połączy ze sobą całą wiedzę, która da nam przerażający wgląd w naszą rzeczywistość, pokazując naszą straszną sytuację, co sprawi, że albo oszalejemy przez to objawienie, albo uciekniemy od śmiercionośnego światła w spokój i bezpieczeństwo nowych wieków ciemnych. Koniec cytatu. A dziś dziękuję za uwagę, a przede wszystkim dziękuję za wsparcie wszystkich, którzy lubią ten program i znoszą moją nieregularność. Nie jestem zawodowcem i chyba nigdy nim nie będę i jedynym plusem tego jest brak rutyny i naturalna niechęć do clickbaitowych tematów. Kolejny biuletyn zbliża się do zakończenia i oprócz rozmaitych kontrowersyjnych historii będzie także kolejne podejście do legendarnej niemieckiej technologii Die Glocke.
Temat fascynuje mnie od dawna i siłą rzeczy, jak wszystkie moje poglądy wyrażane w tym programie, przechodzi ewolucję. Jeszcze raz dziękuję za wspólnie spędzony czas. I do usłyszenia w następnym programie z cyklu Polaraxa. Mówił Chris Miekina.